Za nami pełne emocji pierwszy z konkursów na skoczni do lotów w Vikersund. Przyniósł nam sporo emocji i już pokazał, że rekord skoczni będzie solidny. W tym pierwszym konkursie ten rekord na razie wyniósł dwieście dwadzieścia jeden metrów, czyli dziewiętnaście metrów bliżej od rozmiaru obiektu. Niewykluczone, że w drugim konkursie ten rekord zostanie jeszcze poprawiony. No ale do tego potrzeba przede wszystkim dobrych warunków wietrznych i na takie liczymy w tym drugim konkursie, który oczywiście poprzedzony zostanie kolejną serią próbną ku ocenie warunków, czy się zmieniły na lepsze, czy na gorsze. A więc zobaczymy, proszę Państwa. Na razie cały czas prowadzi w tych mistrzostwach Stefan Laje i nie wydaje się, żeby to się miało zmienić do końca tych mistrzostw. Stefan Laje na dobrej drodze ku temu sukcesowi, chociaż oczywiście jeszcze wiele się może wydarzyć. Belka numer trzynaście, więc wydaje się, że warunki będą takie same jak przy pierwszych zawodach. Markus Eisenbichler otwiera serię próbną. No i widzimy, jak otwiera ponad dwieście metrów. dwieście trzy i pół. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, więc próba bardzo dla niego udana. Numer drugi Sven Hannawald, który troszkę stracił po ostatnim konkursie. Stracił pozycję z Richardem Freitagiem, no bo Freitag go jednak wyprzedził po ostatnim konkursie. No dzisiaj w serii próbnej Hannawald bez rewelacji, sto osiemdziesiąt i pół metra. Noty osiemnaście, osiemnaście i pół punktów. W pierwszej serii próbnej było troszkę lepiej, no ale też próba nie była jakaś rewelacyjna. Richard Freitag. Podobnie jak Eisenbichler. dwieście pięć metrów. Noty jednak niższe. Stan przegrywa z Eisenbichlerem o dwie dziesiąte punktu. dwieście pięć metrów. No ale rzeczywiście dwie próby wyraźnie przekroczył dwieście metrów. No i na pewno zawierają ciekawe emocje na zawody. Severin Freund. Pierwszy konkurs dla niego nieudany, no bo ile pierwszy skok był imponujący, prawie dwieście metrów, półtora drugi koszmarny. Teraz w serii próbnej źle. sto pięćdziesiąt jeden i pół metra z upadkiem. No i ostatnie miejsce. Na zawsze odległość, jeszcze upadek do tego. Roman Duklelka przed nami. Dla niego też pierwszy konkurs kompletnie nieudany. Chyba zajął ostatnie miejsce w tym konkursie. Albo przed, nie, przedostatnie, bo gorszy był sobie drugi. Teraz sto pięćdziesiąt pięć metrów. Noty siedemnaście, siedemnaście i pół punktu, przedostatni. Tymczasem Karl Geiger. No dla niego pierwsza seria próbna kompletnie nieudana, no ale pytanie, czy z jego winy, czy jednak rzeczywiście po prostu mm, warunki jakieś się pogorszyły. No teraz nieco lepiej, ale też bez fajerwerek w tej serii próbnej. sto czterdzieści siedem i pół metra. Noty po siedemnaście i pół punktu, przedostatni. <clears throat> Z numerem siódmym David Siegel. No to skocznia widzimy trudne dla zawodników, no bo jak się nie przyleci jednej fazy, no to potem ciężko jest wrócić do tych dwustu metrów.
Chociaż widzimy, że David Siegel trochę okiełznał tę skocznię chyba w tej próbie. sto osiemdziesiąt sześć i pół metra. Mimo turbulencji daleko do takiej odległości, noty siedemnaście, siedemnaście i pół punktu jest trzeci. Tuż przed Svenem Hannawaldem. A z numerem ósmym Severin Freund drugi. No, sto osiemdziesiąt trzy i pół. Noty dziewiętnastki i trzecie miejsce. Nieznacznie przed Davidem Sieglem. Tymczasem Andreas Wank, dziewiąty zawodnik serii próbnej. sto osiemdziesiąt sześć i pół, noty dziewiętnaście, osiemnaście punktów. Teraz on jest trzeci, nieznacznie przed Severinem Freundem drugim. Na czele nic się nie zmienia, prowadzi Eisenbichler przed Freitagiem, a na rozbiegu z numerem dziesiątym Pius Paschke. Zbyt daleko, bo go nie poniesie. Po, po, zdobył tą wpadkę co Geiger wcześniej. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, niskie noty. No ale to pewnie wypadek przy pracy. Taki ewidentny. Konstantin Schmidt tymczasem. Schmidt liderem tej serii próbnej w tym momencie. dwieście dziewiętnaście i pół metra. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Poleciał sobie. No i widzimy, że efekty są widoczne. dwadzieścia punktów przed Eisenbichlerem w tym momencie. No ale rzeczywiście trafił na rozbiegu. No i potem można było lecieć ile wlezie. Martin Schmidt. Też agresywnie, ale tak daleko nie poleci. Niemniej ponad dwieście. dwieście sześć metrów, noty osiemnaście, osiemnaście punktów, o jeden punkt przed Eisenbichlerem. Martin Schmidt wiceliderem na razie tej serii próbnej. Do końca pięciu zawodników pozostało. Martin Hamann w tym momencie. Pamiętamy, w pierwszym konkursie i Martin Hamann, i Martin Schmidt byli na podium konkursu. Teraz jednak Hamann dużo słabszy od Schmidta na razie w serii próbnej. sto trzydzieści osiem metrów, noty osiemnastki, no i szału nie ma. Tymczasem Andreas Wellinger, no w tym pierwszym konkursie tuż za podium, na czwartym miejscu. Więc także ten wynik był obiecujący przed tym drugim konkursem, który teraz niedługo się rozpocznie. Tu w serii próbnej Wellinger bez szału, ale też bez większych kłopotów. sto siedemdziesiąt pięć i pół metra, noty osiemnastki, jest dziewiąty. No ale z nadzieją, że w konkursie będzie tylko lepiej. Filip Raimund tymczasem. Trzeci zawodnik mistrzostw na razie.
Około stu metrów. sto dziewięćdziesiąt było, było sto dziewięć, noty osiem, osiemnaście i pół punktu jest piąty. No, taki wynik przeciętny. Na plus bardziej niż minus. Tymczasem Gatek. Pierwsze zawody dla niego pomyślne, bo je po prostu wygrał. Teraz w serii próbnej przeciętnie sto osiemdziesiąt osiem metrów, noty po siedemnaście i pół punktu jest siódmy. On właśnie dzięki temu zwycięstwu w ostatnim konkursie przesunął się na wice pozycję lidera tych mistrzostw Niemiec. Stefan Leyhe próbną. W pierwszym szóstym, w drugim podobnie, w serii próbnej dwieście jeden i pół metra, noty dziewiętnaście punkt średnio, no i piąte miejsce dla Stefana Leyhe w serii próbnej, a więc wygrywa Konstantin Schmidt, drugi Martin Schmidt, trzeci Markus Eisenbichler, czwarty Richard Freitag, piąty Stefan Leyhe, no i ci zawodnicy przekroczyli dwieście metrów, szósty Philipp Raimund, siódmy Andreas Wank, ósmy Gatek, potem dziewiąty Severin Freund, drugi, dziesiąty David Siegel, jedenasty Sven Hannawald. jedenastu zawodników przekroczyło granicę stu pięćdziesięciu punktów w serii próbnej. czternastu przekroczyło sto punktów. Trzech nie osiągnęło tej granicy. jedenasty Sven Hannawald, potem Andreas Wellinger, Roman Dukalka na miejscu trzynastym, czternasty Karl Geiger, potem Martin Hamann, Severin Freund pierwszy, no i na ostatnim miejscu Pius Paschke. Tak wygląda to w serii próbnej, za chwilę emocje konkursowe.